Środa, dwudziesty trzeci tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z listu świętego Pawła apostoła do Kolosan mówi apostoł o nowym życiu w Chrystusie. Zaczyna tak. Jeśli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadający po prawicy Boga. Potem mówi o tym, żeby dążyć do tego, co w górze. Mówi o tym, żeby zadać śmierć temu, co jest przyziemne. Mówi po prostu o tym, żebyśmy odrzucili te wszystkie stare sprawy, jak gniew, zapalczywość, złość, znieważanie. Ale wszystko się zaczyna od słowa jeśli. No właśnie, jeśli razem z Chrystusem powstaliście z martwych. To jeśli jest szalenie ważne. Tak samo Jezus mówi, jeśli chcesz pójść za mną, to zaprzyj się samego siebie. Jeśli chcesz. Jeśli chcesz, to się musisz zaprzeć. Jeśli umarłeś z Chrystusem, to będziesz myślał o tym, co jest po prostu Boże. Jeśli zmartwychwstałeś razem z Nim, to będziesz starał się żyć nowym życiem, jeśli. Tak jak w miłości, jak człowiek się zakocha, jeśli się zakochałeś, jeśli ktoś dla ciebie jest ważny, jeśli dziecko jest szalenie y, ważne w twoim życiu i oczekiwane, jeśli, jeśli ten cel jest y, tak istotny, to ty to zrobisz. My bardzo często zapominamy o tym, że jeśli, że to jest po prostu warunek, że to jest po prostu warunek i my czekamy, że samo nowe życie przyjdzie, że samo po prostu jakieś nowe objawienie przyjdzie, albo że my się po prostu zmienimy tak. Nie, nie, my się tak po prostu nie zmienimy. My się możemy zmienić wtedy, kiedy spotkamy Chrystusa, kiedy umrzemy samym sobie, kiedy powstaniemy razem z Nim, kiedy On da nam nowe życie. Dlatego trzeba być blisko Niego, trzeba się modlić, trzeba rozważać Jego słowa, żeby to umieranie sobie albo to doświadczenie zmartwychwstania Chrystusa, żeby się ostatecznie w nas wypełniło. Bo naprawdę jeśli będzie w nas Chrystus, to wtedy życie będzie wyglądać inaczej. Jeśli ono nie wygląda inaczej, to dlatego, że ciągle, ciągle tego Chrystusa w nas jest za mało. Psalm sto czterdziesty piąty mówi o tym między innymi, że Pan jest wielki, godzien wielkiej chwały, a wielkość Jego jest niezgłębiona. Wielkość Boga. My nieraz mówimy, że Boga nie ma. Nieraz ludzie mówią, że Bóg jest mały, albo mówią, że po prostu Bóg jest jakiś taki nieodpowiedni. Nie, Bóg jest naprawdę nie tylko, że jest wielki, ale Jego wielkość jest niezgłębiona, można by przetłumaczyć, nie da się jej wyszukać. Czy tak jak oddaje to Septuaginta, tłumaczenie greckie, że nie ma granic, po prostu nie ma granic. To, to, to by się wydaje, że, że Boża wielkość ma granice, ona nie ma. I, i ciągle mi ta wielkość Boża jakoś kojarzy się ze wszechświatem, że naukowcy odkrywają wszechświat, odkrywamy mikroświat i makroświat i ciągle, ciągle są rzeczy nowe. To jest, to jest w jakim sensie można powiedzieć ciało Boga. To jest, można powiedzieć, jakiś znak tego Boga, który jest, stoi za tym wszystkim. I będziemy do końca świata odkrywać i ciągle będą rzeczy nieodkryte i ciągle będą granice, które nie będą przekraczane, bo tak jest Pan Bóg. Tak jest Pan Bóg. I, i badanie tego świata ciągle jest jakoś znakiem tego, że, że jest za nim ktoś, którego wielkość jest absolutnie bez granic, jest niezgłębiona.
Ewangelia opowiada o błogosławieństwach, ale nie tak jak u Mateusza, że mamy osiem błogosławieństw. Opowiada o błogosławieństwach, czterech błogosławieństwach i czterech biada. I to tym bardziej podkreśla po prostu ewangelista, że tu chodzi o konsekwencje. To nie jest tak, że jesteś błogosławiony, jak się smucisz, albo biada, kiedy jesteś bogaty. Tylko jeśli się smucisz, to pamiętaj, że to nie jest koniec świata. Może jeszcze wszystko się skończyć szczęściem. Jeżeli jesteś bogaty, to nie myśl sobie, że to wszystko jest w porządku. Jeszcze to naprawdę może, może się źle skończyć. Także to są takie znaki, które mówią, że to, co wydaje się klęską, nie musi być klęską. I to, co wydaje się zwycięstwem, nie musi być zwycięstwem. Trzeba po prostu patrzeć na konsekwencje. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.